Finał sezonu Na sygnale. Marcelina Zawadzka now lekark w Leśnej Górze. Ju o godzinie 20.45 TVP2 wyemituje dwa ostatnie odcinki serialu Na sygnale. Co się wydarzy? Na ekranie pojawi się Miss Polonia 2011 Marcelina Zawadzka, która wcieli się w rolę Gabrieli Morawskiej. Jej postać wzbudzi wiele zamieszania w Leśnej Górze. Zazdro, rywalizacja i wpadka w 194 odcinku Na sygnale. Sprawdź, co wydarzy się w ostatnim odcinku Na sygnale przed wakacjami 2018. Na sygnale ostatnie odcinki 194 i 195, Roda od 20:45 w TVP2. W 194 odcinku Na sygnale w serialu pojawi się nowa bohaterka. Ju do ratowników z Leśnej Góry dopczy dr Gabriela Morawska, w tej roli w banie Marcelina Zawadzka, aktorka, prezenterka telewizyjna, zdobywczyni Telekamery 2017 i tytułu Miss Polonia 2011. Autor, Artrama Na sygnale odcinek 194, Gabriela, Marcelina Zawadzka. Doktor Góra, Tomasz Pitkowski, od razu zaliczy map wpadk. I na powitanie rzuci do kole kreska Anki dwukropek nie potrzebujemy ju kreska sekretarki, ogłoszenie nieaktualne ampersand jestem lekarzem. Przybywam z odsiecz powie powa kreska nie nowa, licznotka. O Jezu. To pani. Alleluja. Przepraszam, spodziewałem się kogo bardziej. Bardziej ampersand nie spodziewa psi doktor blondynki? Gabi czeka trudny chrzest bojowy, bo jej zespół podpowie na wezwanie do wypadku, który spowodował nastolatek pod wpływem narkotyków. Tymczasem Martyna, Monika Mazur, wice seksowny lekark, od razu się zaniepokoi i ZW baszcza, gdy odkryje, kreska E doktor Morawska jest dawny przyjaciół Beka Piotra, Dariusz Wieteska. Kim ona jest? SKD si znacie tak.
Dobrze znak zapytania a SKD wiesz, kreska E dobrze znak zapytania, bo nie jestem lepa, Piotrek. Widziałam, jak na ni patrzy B. Zdenerwuje się Martyna. Co nam mówi, kreska E Marcelina Zawadzka wprowadzi do Leśnej Góry sporo zamieszania.